Dzień dobry. Witam w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu O gustach się dyskutuje. I mam dla Was kolejną lekturę. Tym razem zdecydowałam się na książkę, która jest świetna, jest bardzo dobrze napisana, bardzo dobrze ją się też czyta, ale nie należy do gatunku łatwych, prostych i przyjemnych. Mam na myśli książkę Oświecenie, czyli tu i teraz. To zbiór esejów pod redakcją Łukasza Rondudy i Tomasza Szerszenia. I pozwolę sobie przeczytać podtytuł tej książki, bo dużo on już nam o niej powie. To jest pytanie, czy jesteśmy świadkami kresu pewnego myślenia, czy może dopiero dziś i w możliwej do wyobrażenia przyszłości zapoczątkowana w oświeceniu zmiana dopełni się? To jest książka, kolejna publikacja, którą już niejednokrotnie do nich nawiązywałam, która wyszła w ramach współpracy, kooperacji pomiędzy wydawnictwem Karakter a Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, czyli w cyklu Mówi Muzeum. I nie bez powodu, mimo że jest książką, jakby nazwać ją jednym zdaniem socjologiczną, to właśnie w tym dyskursie muzealnym została opublikowana. Żeby podeprzeć tą tezę, zacznę omawianie od końca, od eseju, który został napisany przez Jolantę Talberską, która wprowadza nas w historię gabinetu rycin Uniwersytetu Warszawskiego i jego powstania. Jolanta Talbierska jest, przez wiele lat była kierownikiem tegoż gabinetu rycin, obecnie dowodzi Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. W książce znajdziemy liczne ilustracje, które stanowią reprinty zgromadzonych w gabinecie rycin prac z kolekcji, która powstała przez połączenie dwóch zbiorów. Zbioru króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i zbioru Stanisława Kostki Potockiego. Zbiory oba były bardzo liczne. Ten królewski to było ponad siedemdziesiąt tysięcy rycin, rysunków, map, prac na papierze. Uzupełniły to bardzo cenne prace z kolekcji Kostki Potockiego. siedem tysięcy takich artefaktów mieliśmy w swojej gestii, które przez chwilę funkcjonowały razem, a potem w okresie końcówki rozbiorów zostały uprowadzone do Rosji i zwrócone nam dopiero na mocy traktatu ryskiego, czyli w dwudziestym trzecim roku, a Później nadszarpnęły te, te, nadszarpnęły to chyba za delikatne słowo, zdestruowały w sposób bardzo intensywny te zbiory wydarzenia drugiej wojny światowej, zwłaszcza Powstania Warszawskiego, do tego stopnia, że z całego zbioru ocalało raptem czterdzieści procent. Te zbiory można, i ja pamiętam ze swoich studiów historyczno-sztucznych, że mogłam, miałam taką możliwość na miejscu oglądać, przeglądać niektóre prace, które są w zbiorach właśnie Gabinetu Rycin Uniwersytetu Warszawskiego, więc są dostępne także dla czytelników, nazwijmy to tak, a oczywiście pod pewnymi warunkami. Natomiast zostały udostępnione także artystom w celu redefinicji, refleksji, inspiracji. Ponieważ w książce znajdziemy, tak jak mówiłam, reprinty prac z kolekcji królewsko-potockiej, czyli z gabinetu Rycin, a także rysunki, prace na papierze, które zostały przygotowane przez polskich i nie tylko polskich artystów współczesnych, takich jak Gośka Macuga, takich jak Zbigniew Libera, Joanna Rajkowska, Ewa Juszkiewicz czy Mikołaj Sobczyk, żeby wymienić tylko kilka osób, które ich prace reinterpretują, czy właśnie są inspirowane, powstały na kanwie prac z gabinetu Rycin. Dlaczego? Dlatego, że gabinet Rycin, czy też zbiory królewskie to jest czas oświecenia, czas pewnej zmiany mentalnej, czas pewnej diagnozy społecznej, pewnego otwarcia, jak, można, jak, jak mówiono wręcz pewnej dojrzałości człowieka jako członka społeczności do diagnozy otaczającego go świata. I to, co zbierał głównie Stanisław August Poniatowski, ale także to, co interesowało Kostkę Potockiego, to były właśnie prace, które stanowiły coś w rodzaju opisania świata, opisania encyklopedycznego, katalogowania, stanowiły podstawę do zrozumienia tego, w jakim my jako społeczność, jako społeczeństwo punkcie jesteśmy, ale też były kanwą do pewnego zastanowienia się konfrontacyjnego. Do zadania sobie pytania, czy ta polska ówcześnie Rzeczypospolitej, sarmacka rzeczywistość, to nasze oświecenie jest peryferyjne, jest wtórne w stosunku do tego, co się wydarza w innych częściach globu, czy też przeciwnie, jesteśmy, tworzymy swoją własną autentyczną jakość i jesteśmy na równych prawach w tym dyskursie. To pytanie pozostało otwarte i jest otwarte w zasadzie dla nas do dziś. A Łukasz Ronduda i Tomasz Szerszeń zaprosił do napisania esejów do tej książki kilkoro eseistów, naukowców, krytyków, publicystów, po to, aby wypowiedzieli się na rozmaite tematy. Zakładam, tego nie wiem, ale zakładam, że każdy z nich postawił temat samodzielnie i opisywał to, co najbardziej go interesuje, a być może to, co najbardziej go dotyka czy drażni. I spośród osób, które jakby są autorami, współautorami tej książki, mamy tutaj Iwonę Kusz, Olgę Stanisławską, Adama Lipszyca, Agatę Sikorę, Edwina Bendyka, Rafała Matyję i Pawła Mościckiego. Nie bez powodu wymieniam te nazwiska wszystkie, dlatego że dla wielu z Was pewnie sam ten zbiór nazwisk jest najlepszą rekomendacją, żeby po e, lekturę sięgnąć. E, to e, pytanie o oświecenie to jest pytanie kantowskie. Immanuel Kant zadał takie pytanie e, o to, czym w ogóle jest oświecenie. I my przez długi czas i cały czas tak naprawdę szukamy na to pytanie odpowiedzi. To, co się wydarzyło w tej późnej nowoczesności dzisiejszej, czyli przez od, od początku nowego wieku, przez ostatnie dwadzieścia pięć lat, to też jest coś, co jest wielką zmianą, taką niezwykle dynamiczną, czego chyba nie doświadczały poprzednie pokolenia aż tak intensywnie, a może jest tak, że się mylę, może jest tak, że, może jest tak, że my się w ogóle mylimy i że każde pokolenie miało właśnie takie odczucie, że ich zmiana jest bardzo dynamiczna, że ich zmiana jest nie do ogarnięcia i ich zmiana wymaga bardziej precyzyjnej diagnozy i więcej pokory. Może właśnie tak jest. Natomiast na pewno jest, czujemy e, niezwykłą dynamikę tego, co nas otacza i tego, jak bardzo świat wokół nas się zmienia i chyba jest od nas szybszy. Często go nie jesteśmy w stanie ogarnąć. To jest taka mm, pokorna bardzo próba ogarnięcia, ale też spojrzenia wstecz, bo nie da się patrzeć w przyszłość, jeżeli nie popatrzy się w sposób sensowny do tyłu, w perspektywie historycznej, także historii społecznej, także psychologii społecznej. W związku z czym z jednej strony próbujemy się tutaj zastanawiać nad przyszłością, ale dzięki autorom książki bardziej dogłębnie możemy pochylić się nad tematami równouprawnienia kobiet, nad kwestiami związanymi z kolonializmem i w ogóle percepcją kolonial, kolonializmu czy stosunkiem do innego, tego innego, który jest tu i teraz, ale też tego innego wyobrażonego, którego mamy gdzieś indziej, zarówno mentalnie, jak i geograficznie. Autorzy dotykają tutaj też bardzo mocno kwestii źródeł wiedzy, czy źródeł diagnozy, która którą zapożyczamy jako osoby interesujące się światem, co oznacza przede wszystkim percepcję literatury. Zastanawiają się także nad mechanizmami administracyjnymi, mechanizmami, penalizacją, tym, co powoduje, że jesteśmy stale już ewidencjonowani, obserwowani, katalogowani. Też oczywiście nie uciekają od tematów najświeższych, pandemicznych. To, co się dzieje w chwili obecnej, nie tylko jest pewnego rodzaju jakby naszym byciem w sytuacji bieżącej, ale też skłania nas bardzo mocno do zastanowienia się nad tym, do czego pewne mechanizmy użyte dziś niezbędne będą prowadziły w przyszłości. I to wszystko jest pewnego rodzaju e, bilansem, którego, którego autorzy w sposób w miarę precyzyjny próbują dokonać. W związku z czym, e, czy to jest książka dla każdego? Tak, ja uważam, że absolutnie. Czyta się, czyta się ją bardzo dobrze, jest książką na pewno na nasz czas i jest bez wątpienia dobrą książką. My przecież lubimy jakieś takie cezury, nasz mózg e, poszukuje um, rygoru i porządku. Tak mamy jako ludzie, w związku z czym um, początek roku to zawsze jest ten moment podsumowań, końcówka roku jest momentem podsumowań, początek roku jest momentem, w którym nowe wyznaczamy sobie zadania, wyznaczamy sobie nowe cele. Patrzeć, co się potem z tym dzieje już w połowie stycznia. Natomiast to jest ten moment refleksji. I myślę, że to jest książka doskonała na to, żeby tę refleksję swobodnie przechodzić. Stąd, mimo że lektura jest trudniejsza i mimo że jesteśmy już pod koniec roku nieco wykończeni, chcielibyśmy odpocząć, to mimo to polecam serdecznie, żeby sobie takie intelektualne wyzwanie postawić i po nią sięgnąć. Poza tym jest bardzo pięknie wydana, to jest taka już przyjemność obcowania. To pytanie, czym jest oświecenie, było także pytaniem postawionym w tytule wystawy w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, która miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku. Pewnie nie wszyscy na niej byliśmy, pewnie nie wszyscy ją pamiętamy, ale dzięki tutaj zawartym rycinom, tak to nazwijmy jeszcze w, w, ze słownika historycznego, możemy się też odnieść do tamtej wystawy, a ja polecam, żeby przy okazji sobie jej dokumentację i takie już absolutnie refleksje o niej zrealizować poprzez stronę internetową M S N-u. A ja dzisiaj jeszcze mam dla Państwa, dla Was jedno zaproszenie. Nie bez powodu stoję pod... Zawsze szukam dobrego pretekstu. Nie bez powodu stoję na tle obrazu Agaty Bogackiej. Dzisiaj w Xanadu czwarta aukcja sztuki współczesnej. O dziewiętnastej trzydzieści zaczynamy licytację prac, które są bez wątpienia Bardzo ciekawe i bardzo wybitne, jeżeli chodzi zarówno o walory kolekcjonerskie, jak i walory inwestycyjne. Dlatego zapraszam Was serdecznie, żebyście byli z nami i zastanawiali się, czy w tej końcówce roku, w której towarzyszy nam intensywnie inflacja, towarzyszy nam pewna niepewność, w którym też chcemy ochronić swoje pieniądze w czasie, czy chcielibyście zainwestować w sztukę. Ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i dlatego staraliśmy się przygotować dla Was taką ofertę, żeby Wasze pieniądze potem były bezpieczne, ale też żeby Wasze mm, potrzeby intelektualne i estetyczne były zabezpieczone na odpowiednim poziomie, zaspokojone na odpowiednim poziomie. Stąd też w tej ofercie znajdziecie i rzeczy bardzo dobre do kolekcji i bardzo dobre do inwestycji. Polecam lekturę, polecam aukcję, a ja spotkam się z Wami już po nowym roku, więc wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i spokoju, dużo obcowania ze sztuką, dużo czasu na lektury, dużo uważności w stosunku do innych i pięknego czasu w gronie rodziny. Tego Wam jako cały zespół Galerii Xanadu życzymy. Dziękuję za uwagę.